Halo, halo, halo! Z tej strony Piterx, a w dzisiejszym odcinku witam was w tym samym dniu teoretycznie, ale witam was w drugim odcinku, w kolejnym odcinku na moim kanale z Polskiego Gospodarstwa. W dzisiejszym odcinku biorę się za porządki tutaj na gospodarstwie, ponieważ chciałbym sobie pochować ciągniki do garażu, tak żeby ładnie było. I to zboże dzisiaj wniosę tam do góry, na szopę, zaraz pokażę wam. Weźmiemy Andorię, <laughs> żuczka naszego, żeby on też tam wyjechał do tego, żeby wszystko było, można powiedzieć, elegancko. Sobie siądziemy. Wezmę se wiadereczko. Ojej, spadło. Czekajcie, to wiaderko muszę zostawić. Przyniosę sobie to drugie. Czekajcie. Siuntka stoi, ona też będzie dzisiaj potrzebna. Chyba. No tak coś mi się wydaje. Bo będzie pasowało dzisiaj. Ups. Wziąć trochę tego obornika wywieźć. Że o Boże, w obornika. Wapna stamtąd, u góry. Będę chciał zwieźć tutaj troszkę do... No, załaduję na przyczepę. No, na przyczepę. No, załaduję na przyczepę po prostu i zwiozę. Żeby nie stało tam. Ale wątpię, że to się dzisiaj uda, więc... Chyba nie, więc na razie się skupimy na tych porządkach tutaj na gospodarstwie. Czekajcie. Se przymknę wrota, żeby lepiej mi się tu wchodziło na górę. Dobra. Wiaderko w ruch. Ups. Bo to i tak na kurki idzie. To zboże, to wiecie, o co mi chodzi. Dobra. Ups, coś tutaj się zblokowało. Oj, co się stało? Czekaj, to widzowie, bo się zblokowałem. Misklik. Dobra. Wchodzimy se. Co się dzieje? Czy nie chcę wejść po schodach? O, elegancko. Dobra. A. Kurna. Jakie to wszystko czułe. Wam powiem, to jest szok. Tu sobie będę wysypywał. Że tutaj dokładnie, o. W tym miejscu. Czekaj, to widzowie, patrzę, czy się tu misklik nie zrobił. O, dobra. Pomyłka, pardon. Tu będziemy wysypywać zboże do szopy.
Dobra. Bierzemy. Szkoda, że nie dam do góry. Ale cóż poradzić, życie. Dobra. Trochę tego będzie do przerzucania. Cyk. Czy mi zabrało zboże? Zabrało. Elegancko. Gdzie widzicie taki luźny dzień, co to będę chodził bardziej po gospodarstwie i sprzątał. Ej, coś się... Wiaderko nie chce. Dobra. Cyk. Elegancko. Trochę przerzucania będzie. Miałem gdzieś tu większy, a w sumie weźmiemy to większe wiaderko. Weźmy to wiadereczko. O. To jest wiadereczko. No, to jest wiaderko. Tym to bym na raz wziął, szczerze mówiąc. Cyk, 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 cyk. Bo nawet na raz wziąłem, widzowie, widzicie? Szybka robota. Nie chcę się z tym pićkać, bo jest jeszcze dużo dzisiaj porządków do robienia. Dobra, tu sobie dostaję wiaderko. No, czemu się drzwi zamkły? Przeciąg! Jakiś przeciąg dzisiaj. Dobra. I zrobimy teraz tak. Żuczkiem se wjadę do szopy. I wjadę bardziej tutaj. Dobra. Se wyjdę. Cyk. Cyk, dobra. Teraz tak. Teraz weźmiemy. Chodźcie tutaj. Wsiądę do Papa Mobila. Odpalimy naszą siuntkę tak zwaną. Chwila, muszę ją tutaj O! Musiałem sobie hamulec coś ich nie chciał się wbić, dobra. Jedziemy.
Wezmę wały. Dzisiaj już mogę schować do szopy. Czy no do stodoły. One i tak nie będą już używane w tym sezonie, więc o to się nie martwię. Podniosły się. <clears throat> Podniosły. Cyk. Teraz trzeba tutaj uważać, żeby o nic nie zawadzić. Ale o to się nie martwię. Dobra, elegancko. Teraz na wsteczny pasowałoby tu wcofać na styk. Ale weszło. Dobra. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra, stój. Elegancko. Teraz pójdziemy sobie. Wezmę trochę w tym roku, znaczy w tym sezonie nie wywożę gnoju. A w tym roku znaczy nie wywożę gnoju. Dobra. W tym roku nie wywoziłem gnoju z gospodarstwa. Sobie wyjadę. Dobra. Co załadujemy tu obornik, żeby elegancko siedział sobie na rozrzutniku. Dobra. No, to będzie fajna robota, wiecie, o co chodzi. A i jeszcze nie wysypało się? Prawie podepnę po 60 i elegancko. Jeden rozrzutnik będzie pełny, ale z tego, co tu widzę. Ojeju, się wysypało.
Aj, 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 niedobrze. Dobra. Kurde, się dużo wysypało. Aj, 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 aj. Życie, życie. Wszystko? Wszyściutko. A jeszcze trochę będzie, tyle to już. Dobra. Miałem to rozwieźć gdzieś na polach, ale to chyba nie będę tego rozwoził chwilowo. Dobra. Tu już wszystko zebrane. Tu jeszcze trzeba załadować. Dobra, elegancko. Podjedziemy se. Zapniemy, tu odepniemy. On się już nie przyda. Dobra. Ja zapnę tura pod, czy tura, ten rozrzutnik pod 60. Dobra. Niech stoi. Tu, tu, tu. To, dobra, tutaj, tutaj. Tu jest wszystko git miodzio. No dobra, to co widzowie, no. No i było na tyle w dzisiejszym odcinku. No, taki miał być odcinek ze sprzątania, no to jest. Jeżeli odcinek się wam spodoba, to łapeczka w górę, subik z dzwonem. Do zobaczenia w następnym materiale. Trzymajcie się, cześć. Nara.